Jesteś sędzią. Stanowisz prawo, to ty posyłasz przestępców do paki. Zaraz wychodzisz za mąż. Co złego może się stać? Alicja Mazur skazuje cię na piętnaście lat pozbawienia wolności.
Co się kurwa patrzysz?
Chcesz kurwa dostać prostownicę? Alicja trafia na więzienie, w którym kiedyś sądziła osadzone. I największym problemem, jaki tam dla niej jest, to jest jedna z więźniarek, Kosa, no i ona będzie chciała się zemścić na niej.
Musisz mi pomóc.
Alicja rozpoznaje jedną babkę, co pracowała u niej na weselu. Gadają i mówi coś w stylu, że pomożesz mi, babeczka się zgadza, a na drugi dzień leży martwa w kiblu. Dodatkowo ktoś podkłada ci narzędzie zbrodni, musisz gdzieś schować. Schowaj w dupę.
Uprzejmie uprasza się wszystkie panie o wypierdalanie z celi.
Budynek się rozpierdala, Kosa została przyduszona, pomagasz jej. W nagrodę ktoś podpala ci włosy, więc idziesz udusić Kosę. Kosa jest w ciąży. Ciekawe z kim. A dobra, już wiem. Widzimy, jak puka się z kierownikiem.
Czego chcesz? Jaki kurwa?
Pani doktor chce mieć dziecko, ale nie może mieć, więc co najlepiej zrobić? Najlepiej kupić dziecko, ale od kogo? Od więźniarki. Haha. Hania ma dzisiaj urodziny, przyjdzie? Tak. No i córka Alicji robi taką przemianę w bad bitch, robi sobie tatuaż, zaczyna pić. Marika się naćpa, tylko jedno w głowie ma.
Koksu pięć gram.
Ty wiesz, że będziesz musiała tu odpracować. Hm. Marika wychodzi na przepustkę, wbija do niej Serafin, próbuje ostrzec, że może mieć problem, ale ta ma chcicę i się na niego rzuca.
Chętnie puknął, co?
You're goddamn right.
Mazur udaje, że jest mega chora i za pomocą pani doktor udaje jej się dostać do szpitala. Próbuje ostrzec córkę przed Pawłem, już wie, że to on ją wyrobił, ale nie ma dowodów na to. Córa jej nie wierzy i tyle. Marika ma dowód w sprawie, ale postanawia go zachować dla siebie. Idzie do pracy, do amnezji i robi tego mema z dziewczyną i czterema murzynami. Dobra, Paweł, co teraz? Twoja żona siedzi i nie wyjdzie. Masz jeszcze jakiś plan? Przelecę jej córkę. Cedro wbija na przeszukanie amnezji, zwija Wikę za narkotyki. Serafin robi akcję z porwaniem, zamyka Hankę u siebie. Marika wraca do więzienia jak po jakimś bastionie, przypalona, podzierana, gwałt mocno. Myśli, że już po długu, ale Kosa mówi, że nie, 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 zostaniesz gwiazdą. Obrady kwadratowego stołu. Jak zmusić Pawła do przyznania się. Ogarniają ciche widzenie, gdzie Alicja spróbuje przydusić męża do przyznania się. Niestety wychodzi tylko...
Co to jest?
Porno słuchowisko?
Mnie to się podoba. Młodej wzięło się na wyrzuty sumienia, ale tylko na chwilę. Wikę natomiast zwijają gangusy i kropią. Marika pierdoli życie, idzie pograć w wisielca, ale ratują ją. Zaś rozmawiają w celi, że ta ma dowody na niewinność Alicji. Alicja jest happy, bo może jej się uda wyjść. Seweryn dostaje dowody. Euforię trzeba opić.
Mam się, kurwa.
Nie mamy go, kurwa. Pan mecenas mięknie po stracie ukochanej idzie na ugodę z policją, ale tu nie lubimy zdrajców. Jebać długoplanowy pleb! Na stołówce Kosa robi taktyczne odwrócenie uwagi, żeby Amfisa mogła zająć się brudną robotą. Zamiast trupa Amfisa na konto leci złamany nos. Młoda nie wytrzymuje, postanawia powiedzieć matce o jej romansie z Pawłem. Stara w szoku robi. Jednak na czas reaguje służba więzienna. Alicja przeżywa, solówka z Kosą. Alicja ma już nóż pod gardłem przeciwniczki i wtedy Kosa wyciąga Uno Reverse Card i zamienia się miejscami. Ale to tylko scenka. Po to, żeby oszukać Pawła. Młoda po stracie matki nie będzie chciała wyjeżdżać, bo będzie w trakcie żałoby. Dlatego mając dowody uznaje, że trzeba zrobić konfrontację Alicji z Pawłem. Ustalają plan ucieczki Alicji. Nie odbywa się to bez komplikacji, bo Cedro odebrali sprawę. Alicja wbija na własną chatę z pistoletem, konfrontuje się z mężem. Dostajemy smutne backstory głównego złego tej części. Okazuje się, że wszystko to, co robił, było spowodowane zemstą za niesłuszny wyrok Alicji w sprawie ojca Pawła. Ojciec Pawła dostał wylewu i do końca już nie mógł stanąć na nogi, ale teraz poczuł miłość do Hani i chce się zmienić. To był polski serial Skazana. A teraz krótka informacja dla tych, co czekają na High School D X D. Okej, ja wiem, że czekacie na High School D X D, ale po prostu muszę znaleźć wenę na to, dlatego też jeszcze tego nie ma, ale staram się, okej? Staram się. Chcę, żeby to wyglądało jakoś fajnie, żeby nie wyglądało jak gówno, więc musicie mi dać czas, bo prawdopodobnie nie zrobię tego na marzec. Będę próbował, ale nie obiecuję.